Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z cyklu Prezentownik. Dzisiaj mam dla Was książki z cyklu powieści historyczne albo takie z wątkiem historycznym w tle. Ja bardzo lubię tego typu powieści. Mam nadzieję, że Wy też macie no, kogoś, kogo możecie obdarować tego typu książkami i coś z tego Wam się spodoba. Trochę takich książek mi się nazbierało, ale mam nadzieję, że pójdzie nam szybko. Więc tak jak mówię, to będą książki albo typowo powieści historyczne, albo z wątkiem historycznym, lub mam chyba jedną czy dwie na przykład powieści, raczej książki, że odnoszą się do, do powiązań gdzieś tam, czyli literatura popularna naukowa z historii, z, dotyczącą historii i taka jest na przykład Się porobiło, Pechowe dni w historii. Jeśli macie kogoś, kto lubi na przykład w wersji kalendarza poznać, że dany dzień to była jakaś, jakieś pechowe wydarzenie, no to tu jest y, świetna tego typu forma. Autor zebrał, czyli na każdy dzień roku jakieś wydarzenie z historii świata, no, które było dosyć niefortunne, o tak ujmę to. Ciekawie to opisane, czasami w takim mm, humorystyczny sposób. Kolejne książki to jest trylogia Marii Kalety, Tron we krwi, Zdrada, kłamstwo, grzech. O. Słuchajcie, oprócz tego, że te książki są przepiękne wydane, każda w twardej oprawie, o zresztą widzicie, to jeśli macie kogoś, kto lubiał, kto lubiał, lubił czy lubi Grę o Tron, ten serial, albo po prostu Grę o Tron R R Martina, no to na pewno mu się też spodoba Tron we krwi, a dodatkowo to, co warto podkreślić, dotyczy to naszego polskiego podwórka, czyli naszej polskiej historii. Joanna Maria Kaleta świetnie zebrała też, czyli tą naszą pierwszą historię. Zaczyna się co, co prawda po wygnaniu Bolesława Szczodrego, czyli kiedy na tronie zasiada Władysław Herman, ale czyli już mamy tutaj początek tego rozbicia dzielnicowego.
Ale powiem Wam, świetnie się to czyta. E, oprócz tego, że mamy tutaj no, naszą historię, mamy tutaj te wszystkie, wiecie, e, właśnie tak jak z serialu Gry o Tron albo z książki Gry o Tron, te takie no, konwenanse, zawiść, intrygi dworskie, e, to jeszcze mamy wierzenia pogańskie, a jednocześnie tą walkę między poganami i chrześcijanami, tak? Te takie zmagania się, czyli która wiara lepsza, czyli no, klątwy kościelne i e, świat starych bogów. E, dodatkowo tutaj walki bratobójcze, więc no, myślę, że spodoba się to każdemu e, i nie tylko, że tak powiem, komuś, kto lubi e, historię, ale właśnie komuś, kto lubi e, no, tego typu wątki fabularne, tak? Czyli no, jakieś takie intrygi dworskie, e, takie historie no, obyczajowe, ale właśnie umiejscowione gdzieś w dawnych, w dawnych czasach. No to myślę, że no, taka trylogia to będzie dla niego wymarzona, szczególnie tak jak mówię, że jest przepięknie wydana. Kolejne to jest Czasy drugiej wojny światowej, Skradzione dziecko i też takiej literatury dotyczącej drugiej wojny światowej mamy bardzo dużo. Natomiast ta książka porusza trochę inny wątek, czyli Wielka Brytania i nagle ktoś ze schronu porywa dziecko, można porywać, powiedzieć. Przepraszam, nie ze schronu, z domu, tak, który, w którym zostało zostawione dziecko i nie wiadomo, czy ratuje, czy też może właśnie porywa, że nie chce tego dziecka później oddać. Co się z tym dzieckiem stanie, czy powróci do matki, czy nie. No to tutaj mamy właśnie całą taką historię. Dodatkowo, słuchajcie, jest to oparte na faktach, na prawdziwej historii, więc podkręca, tak? Też druga wojna światowa, dziecko Holokaustu i tu można powiedzieć, no, że większość takich standardowych motywów, czyli ktoś ratuje no, dziecko tak żydowskie, ale to, co mi się tutaj podobało, to że jest też nawiązanie do przyjaźni tak sprzed wojny, i, ale też opisanie jakby tych wątków, czyli to, co się działo przed wojną i relacji między Polakami i Żydami i też w trakcie wojny, że to nie było takie różowe. Więc to też tutaj i w zasadzie też te stosunki nawet między samymi Żydami w okresie tuż powojennym i w zasadzie do, no tutaj jest chyba do lat dziewięćdziesiątych.
O, też jeszcze druga wojna światowa, więc tu mam. Druga wojna światowa i szkoła niemieckich narzeczonych, czyli też trochę inny motyw. Tu mamy trzy przyjaciółki i gdzieś tam nawiązanie do szkoły, gdzie uczono no, młode kobiety na żony oficerów S S, jak one musiały być podporządkowane i jak to do końca wyglądało. Czyli mimo tego, że te kobiety niby były bogate, wpływowe, to jak musiały się podporządkowywać. Też ciekawe, czyli widzicie powieść, a można się coś ciekawszego dowiedzieć. Tu już trochę przechodzimy w inne czasy, Wiedźmy z Manningtree, też pięknie wydana przez wydawnictwo Mowa. Dotyczy tutaj lat połowy siedemnastego wieku, Anglia i jak łatwo można było powołać się na kogoś, no, kto jest łowcą czarownic i jak łatwo można się było pozbyć kogoś niechcianego, tak? Czyli że ktoś zgłaszał się do takiego łowcy czarownic i mówił, że ta prawdopodobnie tutaj z szatanem, nie wiem, coś tam um, nawiązuje współpracę, kopuluje albo nie wiadomo co innego. No różne były dotyczące tych sił nieczystych. Oczywiście zawsze winne są winne kobiety, aczkolwiek tutaj mamy w książce, że zdarzali się też mężczyźni, czyli jeśli chciano się go pozbyć. Szczególnie to, co jest okrutne, to że to były czasy, kiedy była też no, wojna w Anglii i bardzo w wielu miejscach zostały w zasadzie tylko kobiety, no, które musiały wziąć na siebie obowiązek i mężczyzn, i no, te swoje, tak, kobiece. No a jeszcze pojawiał się jakiś taki mężczyzna, tak, i oskarżał je o bycie czarownicą. I ile wtedy zostało, może już nie spalonych na stosie, ale powieszonych. To, co przeraża, to że to jest powieść inspirowana prawdziwymi wydarzeniami, dlatego tym bardziej Wam polecam. Czyta się to świetnie i można mieć obraz Anglii tamtych czasów. Rewelacyjna. Więc jeśli znacie kogoś, kto lubi takie klimaty, to polecam. Tutaj kolejna powieść historyczna, Róża Sewastopola, Catherine McMahon. Powieść, którą można dać coś pomiędzy obyczajówką, właśnie powieścią historyczną, dotyczy wojny krymskiej. Mamy tutaj połowę dziewiętnastego wieku. I bym powiedziała, że po pierwsze mnóstwo informacji historycznych, dodatkowo Świetnie ukazany też rozwój medycyny, jakby, czyli w połowie dziewiętnastego wieku i w zasadzie czy to się rozwijała, czy nie, czy bardziej to było takie barbarzyństwo. Jak kobiety, jaki kobiety miały wkład właśnie w czasie wojny. No i też dotyczące miłości, oczywiście relacji, tutaj też to powiązane przyjaźni między ludźmi. Bardzo fajnie się to czyta, myślę, że się też spodoba, szczególnie kobietom. Kolejna powieść, może nie stricte, znaczy nie, że dotyczy jakichś tam dawnych czasów i może nie stricte historyczna, ale dotycząca historii medycyny i wydarzeń, bym powiedziała, społecznych w Polsce też, no, od z dwudziestoleciu międzywojennym aż do drugiej wojny światowej, do Powstania Warszawskiego. Ostatni z cyklów Albeny Grabowskiej, Uczniowie Hipokratesa, to jest doktor Zosia. No, czekajcie, czy pojawi się tytuł? O, jest, doktor Zosia. Słuchajcie, no ja jestem, no jestem, ubolewam, że ten cykl się skończył, bo uważam, że to jest rewelacyjna seria. Nie musicie kupować doktor Zosia, możecie kupić wcześniejsze jakieś tomy z tej serii Uczniowie Hipokratesa, ponieważ wszystkie tomy są rewelacyjne. Jeśli macie kogoś, kto interesuje się historią medycyny, ale nie chciałby tak czytać takiej literatury naukowej, popularno-naukowej, bo na przykład szybko go nudzi, ale chciałby poznać tą historię medycyny i polską, i światową, ale właśnie poprzez powieść jakąś i dodatkowo mieć jakieś takie wątki obyczajowe, no to polecam Wam ten cykl, bo jest on rewelacyjny. Oprócz tego, że możemy poznać właśnie historię no, bardzo znanych postaci w historii medycyny, to y, dodatkowo no, jest ta ich wiedza, że tak powiem, przedstawiona właśnie w jakiejś historii obyczajowej i są przedstawione osoby, które y, i na rynku światowym, i też wywodzące się z Polski przyczyniły się bardzo do rozwoju nauki, jaką jest medycyna ogólnie, ale też psychologia, psychiatria, no i wszelkie inne dziedziny, czyli neurologia, radiologia i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dobra pozycja i polecam wszystkim.
Też dotyczące trochę drugiej wojny światowej, przed drugą wojną światową, to jest Skrawki przeszłości Anny Sakowicz. Powieść rozpoczynająca muślinową sagę, opowiadająca o tym, co się działo przed drugą wojną światową w Polsce i zaraz jakby no, po wybuchu drugiej wojny światowej. Jest to na przykładzie jednej rodziny, też relacji między właśnie takiej, bym powiedziała, narodami, czyli Żydami, Białorusinami, Polakami. Też pokazane te różnice społeczne, więc też bardzo fajna powieść, tak jak mówię, taka historyczno-obyczajowa. Teraz przechodzimy trochę do powieści, chociaż jeszcze może pociągniemy takie obyczajowo-historyczne. To mamy na przykład Skrzypce Goebbelsa, też coś innego dotyczącego drugiej wojny światowej. Skrzypce Goebbelsa. O. Joan Iacono, napisane przez japońskiego pisarza, opisuje historię przekazania przez Goebbelsa w ramach takiej no, współpracy z Japonią skrzypiec. No tutaj niby, że one były Straussa, ale tam później to kwestionowano. Już nie pamiętam, już nie chcę Was wprowadzać w błąd, nieważne, ale y, przekazują je Neiko Suwa, czyli młodej, ambitnej skrzypaczce. Możecie je znaleźć, jej utwory do tej pory, nie wiem, nawet na YouTubie są, jak ona grała na tych skrzypcach. I jakby mm, książka jest napisana z jej perspektywy, czyli młoda dziewczyna, młoda, ambitna skrzypaczka, która chce się rozwijać właśnie pod względem muzyki, chce grać, no i otrzymuje skrzypce, od, no, które wiadomo, zostały być może zrabowane e, jakiejś rodzinie polskiej, żydowskiej. Mm, ale ona myśli tylko o tym, jaki ma wspaniały instrument i chce na tym instrumencie grać, chociaż później uważa, że ten instrument jest taki trochę przeklęty, jest z nim no, związana bardzo. I rozpoczyna też takie tournée, tak? I jak dla wielu osób druga wojna światowa to jest takim najgorszym czasem, to dla niej to jest spełnienie jej marzeń, bo realizuje właśnie sobie tournée po całej Europie, grając dla nazistów koncerty.
I mm, ta książka porusza bardzo wiele takich wątków, czyli no właśnie z perspektywy coś tej innej strony, z perspektywy też tej młodej osoby i czy jesteśmy, czy możemy ją oceniać, czy nie. Bardzo y, taka ciekawa do zastanowienia się i do refleksji, co my byśmy zrobili na jej miejscu. Więc też polecam. To to i jeszcze jak jesteśmy tutaj w czasie drugiej wojny światowej, no to Max Czornyj, tutaj mam Mengele, ale też polecam inne. Jeśli ktoś na przykład chce się zapoznać z historią właśnie szczególnie drugiej wojny światowej, znacie kogoś, ale nie chce czytać właśnie takiej typowo literatury historycznej, to polecam całą serię Filii na faktach. Tutaj akurat mam Maxa Czorneja, Mengele, ale też jest no właśnie o takiej kobiecie, tak, strażniczce z, z obozu, już nie pamiętam tytułu, ale on jakby napisał kilka takich dotyczących drugiej wojny światowej, więc polecam całą tutaj tą jego serię. Bardzo dobrze się to czyta, no i można gdzieś tam zapoznać się z tymi faktami. Nauczyciel z getta Mario Escobara. Książka, która mnie poruszyła, to jest no, w tym roku wydana Mario Escobara książka. Ja mam jakby jego wszystkie też kołysankę z Auschwitz wcześniejszą, ale no przyznam szczerze, że Nauczyciel z getta to bardzo mnie poruszył. Opisuje historię Korczaka. Powieść rozpoczyna się przed wojną, a kończy się no, na tym, na czym możecie się domyślać, czyli jak Korczak idzie ze swoimi dziećmi na śmierć. Niesamowita historia, no, przy tej książce to dosłownie no, każdy chyba płacze. Wspaniała, dodatkowo można wiele poznać ciekawych informacji o Korczaku i jak na przykład właśnie prowadził te swoje sierocińce. Najnowsza powieść Kate Quinn, Oko snajperki, o najlepszej jednej ze snajperek drugiej wojny światowej, Mili Pawliczenko. Też e, ciekawa e, historia, więc Chociaż niektórzy mówią, że bardzo kontrowersyjna. I chyba już nie mam drugiej wojny światowej. Mam już bardziej, tylko że to nie jest powieść, tylko literatura faktu, Dzieci nazistów, ale też polecam. Ciekawa pozycja pod względem, czyli wstrząsające historie dzieci nazistowskich zbrodniarzy. A teraz przechodzimy do trochę innych powieści historycznych. Tutaj mam Sekret Panny Elizy o kobiecie, która wydała jedną z pierwszych książek kucharskich. I oprócz tego, że mamy właśnie jej historię, tą jej pasję do gotowania opisaną, to dodatkowo książka zawiera w sobie te pierwsze jej przepisy, czyli do jakiegoś tam piernika, pieczeni i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że to będzie dodatkowa wartość dodana, że można sobie coś ugotować z przepisem zgodnym z dziewiętnastego wieku. Jeśli macie kogoś takiego miłośnika gotowania i jednocześnie, żeby chciał przeczytać jakąś historię, no to polecam. Tutaj Tysiąc okrętów, przepięknie wydana też pozycja, ale jest to, jest to powieść napis, opisująca kobiety, które brały udział w wojnie trojańskiej. Świetna pozycja, gorąco polecam. Jeśli macie kogoś, kto się też interesuje historią starożytną i chciałby właśnie poznać tą historię, ale z pozycji kobiety, to to będzie strzał w dziesiątkę. I na koniec książki jednego z moich ulubionych autorów właśnie, który pisze takie powieści sensacyjno, historyczno, tajemnicze, detektywistyczne, to Maciej Siembieda. I tutaj mam trzy jego książki. Tu jest Katarzis, opisujące też Greków w czasie drugiej wojny światowej i po drugiej wojnie światowej, którzy tutaj zamieszkali na terenie Polski, byli właśnie ewakuowani, można powiedzieć, z Grecji do Polski i zasymilowani z nami, ale niektórzy pracowali w kopalniach no, rudy uranu. Tutaj są Kukły Macieja Siembiedy, ale też bardzo polecam Gambit i Wotum. To jest cykl dotyczący, dotyczący Jakuba Kani, prokuratora I P N, który właśnie bada różne zagadki śledcze. I tutaj tym razem jest no, sprawa Heinricha Himmlera i jego zaufanych ludzi i dlaczego w jednym tam z zamków niby są zamiast ciał kukły. Co to za obrządek? No i jego najnowsza powieść Kołysanka. Świetna, opisująca i historię pałacu w Kopicach, i historię jednego z, no, z najbardziej takich czołowych przemysłowców Śląska, znanego w całej Europie, Karola Goduli, jego przysposobionej, no i taką, którą zaadoptował, no, dziewczynce, która odziedziczyła po nim wszystko i była nazywana Kopciuszkiem, no właśnie Śląska, ale też całej Europy, bo była chyba jedną z najbogatszych kobiet w Europie. O jej też miłości, zamiłowaniu do muzyki, o ciekawym epizodzie no, koncertu granego tylko dla dwóch osób, o właśnie kołysance, jaka tam tajemnica jest, oraz o mm, osobistości e, jednego ze znanych kompozytorów tutaj w Grodkowie na Śląsku, co on tam robił i dlaczego N K W D go tam wysłało, czy był odpowiedzialny za masakrę ludności cywilnej. Więc ciekawe, e, tak jak mówię, połączenie. Och, trochę się nagadałam, to tyle polecajek z powieści takich historycznych i trochę właśnie z takich, i dwie, tak jak mówię, literatury faktu dotyczące historii. Mam nadzieję, że Wam się podobało i coś z tego wybierzecie komuś na prezent. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym prezentowniku.